To witamy na kanale Rolety Granie. Jest ze mną pan Tytan, pan Maker i pan... Znikł. A, i pan Alfons.
Siema.
Waszym celem jest znajdowanie paliwa, ale miałem pomysł, jak najlepiej to robić. Bo wiecie, to jest taka mini horror gierka. I wiecie, co trzeba robić zawsze w horrorach? Trzeba się rozdzielać.
Trzeba iść przed siebie.
Trzeba się rozdzielać, więc się rozdzielimy.
Tak. I trzeba iść w stronę achievement. Że pierwszy raz w klatce jestem.
No.
Pozdro. O kurde. Otwieraj się.
Chyba jakaś mina wybuchła. Ała.
Ej, bo ja mam 26.
Wdepłem na minę, wdepłem na minę chyba.
Ja też.
Chyba no.
Ej, ogólnie uważajcie, bo ja też mam już loła. I nie wchódźcie na takie stosy, bo tam może być mina. Ej, chodź powoli już. Bo się mieliśmy zbierać. Co tu się stało?
40.
Dobra, poczekajcie chwilę. Zerkniemy na skan piętra.
Jak to się robi?
Jedziemy dalej.
A czemu?
Dalej.
Nie ma tu nic, nic. Autentycznie nie ma paliwa.
A, to trzeba paliwo załadować. O, ile piw, ty.
Ile
Oj, oj, oj. Mokro tu trochę.
A tam gadasz.
Dobra, 4 kanistry. I idziemy.
Uważajcie na mnie.
Pamiętajcie o niszczeniu crate'ów.
Czekajcie, tam coś było. Tam coś było. O 15 HP jakiś kupi jakiś kot.
Pizda jesteś.
W lewo trochę.
Prawo.
Podejdzie ktoś z kluczem nastawnym.
Co?
Podejdzie ktoś z kluczem nastawnym do mnie. Potrzebuję klucza nastawnego i kolegi. Uważajcie na minę. <clears throat> Trzeba wyłączyć prąd.
Okej. Aha, w ten sposób się to robi.
Ej! Ej!
Co? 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 Oj! Ała!
Wracamy się!
Ała!
Wracamy się, wracamy się, wracamy się, wracamy się!
Ała! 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 O nie! Zostaw! Ała! Mam 28 HP.
Widzieliście?
Ja mam 2 HP.
Autentycznie Maker się na to spojrzał i takie, no co, no co? O, ale teraz się przynajmniej słychać.
Tak?
A nie, Maker.
Dobra.
Nie słychać go jednak.
<laughs> Brat co mu nadzieję zrobił.
Sorki.
Dobra, ale ten robal będzie tu cały czas, czy...
Ogólnie jak z paliwem stoimy? Ja nie wiem, spróbowałbym jeszcze raz może zdjąć tamto. Może się uda, może się nie. Ja pójdę, bo ja mam najwięcej HP chyba.
Ja nie idę, mam 2 HP, jestem na strzał.
Dobra, tak.
I co?
Maker, napraw mikrofon. I przy okazji druga rzecz, Maker naprawił to za mnie. Nie słuchajcie jak coś. Ile macie HP ogólnie, obydwoje?
28.
2.
Kto ma dwa, zostaje razem z Makerem.
Dobra,
28 idziesz ze mną.
<laughs>
Dobra.
Dobra, to ja drugie drzwi rozwalam.
Ale na 3-4 trzeba uciekać, jakby mina była za tym. U mnie nie ma miny.
U mnie clear. A przynajmniej nie widzę nic.
Mina na wejściu jest, jak coś uważa, jakbyś chciał do mnie przyjść.
Mam paliwo. Ja się cofam, bo mam paliwo i apteczkę.
Ogólnie, panie przede mną, panie Tytan,
Aha.
udało mi się znaleźć już drugi plecak i...
Okej, jeden nie żyje, a drugiego nie ma.
Jak to jeden nie żyje?
No, znalazłem jego ciało tu, a drugiego nie ma.
Co się stało?
<laughs> Nie wiem, mnie się nie pytaj. Ja przyszedłem, żeby apteczkę dać temu, co miał 2 HP i już ciało znalazłem. Ale przynajmniej jedno paliwo znalazłem.
Znalazłem trybiki. Ciężkie są, to jest minus.
Okej. Dobra, to jak ten nie żyje, a drugi gdzieś zniknął, to ja użyję tej apteczki.
Poczekaj, nie używaj jej jeszcze.
No, za późno. <laughs>
Bo ja widziałem tamtego tutaj. W tą stronę poszedł.
Dobra, znajdzie się drugo albo się zrobi.
Maker!
A, no to... Nie, to tamten drugi miał... W sensie tamten drugi miał 2 HP.
Ej, ale
Dobra, kryjówka.
jest problem.
Jaki?
Bo Maker, chodź za nami. Maker, możesz mówić na Discordzie i powiedz mi, przepraszam, kto to jest? Bo to nie jest ani... To nie jest żaden z naszych. Możesz mówić na Discordzie? Mów na Discordzie.
Nie chcę. Ja nie chcę.
Czemu?
<laughs> Bo nie chcę.
Kto to jest, przepraszam? Kto to jest? Kto to ma być?
<laughs>
Bo
To nie ja.
to nie jest Alfons na pewno. Bo Alfons miał zielone rękawiczki.
<laughs>
Dobra, ja pójdę po Tytana, żeby się
Ja tylko rzuciłem butelką.
A, Alfons nie żyje. Dobra.
<laughs>
Zabiłeś go? To jest Alfons? Przyznaj się, to jest Alfons? Ej, przyznaj się, to jest Alfons? Zabiłeś go?
Nie ma mnie.
Czy on go zabił?
Chyba.
Wiesz co, mówiłem, znalazłem kolejną apteczkę.
Mogę? Mogę?
No.
Zjedz to.
I kolejne paliwo tutaj.
A tamten przychodzi, idziesz z nami albo jedziesz, zostajesz sam.
Nie jedźmy jeszcze, bo jest jeszcze parę rzeczy do znalezienia po prawej stronie.
Dobra, to chodźmy otworzyć wszystko i się rozdzielimy.
Wow!
O, w dupę!
<laughs>
To coś przy mnie stało!
No!
Fajnie.
Dobra, ja chcę w drugą stronę pójść.
<laughs> To ja idę za...
<laughs> Ja też. <laughs>
Ej, ale ty serio go zabiłeś? Przyznaj się.
Rzuciłem, bo on rzucił butelką. Wow!
Wycisz się. Oko! Oko nie wydaje się jakimś fajnym przecie. O, w dupę granat wysadził.
Ja nie żyję. Na paliwie była mina.
Co tam jest? O, w dupę, duchy! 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 A tak serio coś lata przy mnie. Wiecie, co to jest? To wy? Coś? <gasps> Kto przeżył?
Let's go.
Kto odżył?
Nie ma.
Patrz! Hazard! Hazard!
Dobra, idę.
Ej, bo wy możecie latać jako duchy, czy coś? Niech ktoś uważaj, mam 3 HP, masz mnie nie uderzyć. Co to się, przepraszam, było? Co to, przepraszam, jest? Ty też widzisz duchy?
Rzuciłem... Nie, rzuciłem sobie butelkę. A. Jeden rzucił we mnie i zginąłem od butelki.
<laughs> Jezus.
Ty, bo jakieś pachołki mnie gonią.
Widziałem. Najlepsze jest to, że przez chwilę obserwowałem, jak robisz nimi solówę. O, w dupę! Najsmutniejsze jest to, że ty najdłużej nie żyłeś ze wszystkich. O, w dupę.
O, w dół.
A, bo on wysiadł! Ja myślałem, że on nie wysiądzie. Witam. Kogo odrodziłem? Makera.
Witam.
Przejdź.
Idź, grubasku. <laughs>
A nie, bo właśnie chyba ty pierwszy chyba umarłeś.
No i tak było. No tak, no ja najpierw zginąłem, potem on.
Ty idioto skończony!
<laughs> Ja jestem do wszystkiego zdolny. <laughs>
Dosłownie prawie byłeś do tego zdolny, żeby jeszcze zakończyć swój żywot ponownie. Jeszcze mnie obiłeś. Handel. Dam ci 3 razy to wypić w zamian za całe twoje piwo. Tylko 3 razy możesz to wypić. Ja walę! Ah! Zawał przez siebie dostałem tytan. Jakiś dźwięk zagrał się, wtedy wyskoczyłeś na mnie, nie! Tak trochę. Ogólnie...
<laughs>
Ile masz życia?
75.
O nie, została... Butelki mi zajęły.
Ej, dobrze nam idzie, jest 28 piętro, jeszcze nie umarliśmy. Znaczy ja przynajmniej nie umarłem.
Dobra, tam cichaj.
Scramble Gamble! Chcesz to zagrać? Uważaj na minę, bo jest obok.
No, gdybyś mi nie powiedział, to bym najpewniej...
Uważaj.
Nie. Co tu robi? HP mi spada. Okej, przestało. Czy ten potwór... A, zniknął.
Ej, bo ogólnie według mnie te rzeczy nie powinny latać.
Czy ja chcę tam iść?
Ja latam! Na twoją odpowiedź tak chcesz tu iść. Się uleczyć?
A, co to jest za grzyb?
Ej!
No.
Weź do góry, spójrz.
Czyli nie powinienem tam wchodzić?
Znaczy wiesz, wchodzisz na własne ryzyko.
<laughs>
Jak to przeciążenie? Idziemy tu.
Backroomsy.
Uwaga! Halt! Jednak nie. Halt!
No, dawaj.
Tak, halt.
Skill issue.
No chciałem granata zrobić. Bo wcześniej jak rzuciłem, to aż tak dużego damage'a nie dostałem.
Nic tam nie ma dalej.
Chodź, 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 chodź. To zadziała teraz, to zadziała.
Ja pierniczę. Nie, ja ci nie będę podnosić.
I co ty w ogóle wrzuciłeś? Kanister. Nie, nie mogę. Nie mogę.
Siema.
Nie odzywaj się do mnie.
Za co? Było śmiesznie.
Za minę.
Śmiesznie było. Jedziemy. O, poziom z ostrzeżeniem, to jest dobry pomysł.
Jo, co to jest?
Yo, wait, ja mam schizę.
Dobra, to mam pomysł. Jedna osoba zostaje. <laughs> Maker, żyjesz?
O dziwo.
A, to już mówiłem mu, że nie żyjesz.
Bo mnie do ucha szepczą.
Ej, bo ogólnie podniosłem coś i to mi znikło w łapach. Wychodzimy.
Ja ci kolejne blanty znalazłem, a ty chcesz bez nas.
5. Dobra.
Masz.
Yo!
<laughs> Jo. Co jest?
Jestem nałogowym palaczem.
Gang Blanta! Gang taniego Blanta.
No.
You shall not pass. A, to bolało.
Jest już na 49. Wiecie co? Nie jedźmy. Poczekajmy. Zapoznajmy się z nim. Nie poznajmy się, nie poznajmy się, nie poznajmy się.
O! <laughs> Nie!
Najważniejsza rzecz, oko. Ogólnie. Hej! Paliwa mamy pod dostatkiem.
Czekaj.
Naprawieni jesteśmy na fulla, no. Autentycznie żyć nie umierać.
<laughs> Kupiłem nam kolejne paliwo.
A Maker, znaczy, żyć nie umierać, nie licząc Makera, pamiętaj, ta zasada nie liczy Makera.
<laughs>
To tylu tu ja próbuję znaleźć Makera.
Nie, nie, proszę nie. A antygrawitacja.
Boję się.
To jest...
Tutaj jakieś demony są.
Ja walę!
<laughs> Inne paliwo.
Wiesz co? Dajesz może zjedźmy jak najniżej.
<gasps> Ej! Pato!
Yo.
Nie. <laughs> Już te burczenie w brzuchu to mnie coś, no no.
Ej, bo to jest męskie piętro jakieś.
Męskie pię... Tam ktoś stoi. <gasps> Yo! Wow!
O.
Nie!
Ty. <laughs> Mam bicz! <laughs>
Ale naprawdę mnie ciekawi, czym jest, przepraszam bardzo, ten pokój. I czym jest to?
Nie wiem, ale wiem, że mam bicz.
Wytłumacz mi, czym jest to, czym jest to, czym jest to.
<laughs> Mina. O, nie rzucaj mięsem. <laughs> Nie! <laughs>
Nie, nie będziesz czego śpiewać. Wiesz co? Skończmy może tą grę kiedy indziej.
Chyba.